A szkoda, bo był to wykonawca w historii polskiej muzyki nie tylko rozrywkowej, nadzwyczajny. No i tyle. Piosenki Czesława Niemena.
Pod papugami jest szeroko niklowany bar. Nad szklaneczkami chorągiewką żółtą świeci skwar. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle. Wraz z papuszkami chcą szczebiotać i kołysać się. A na powietrznych twych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według kolorów włosów sukien i według wzrostu, pod papugami wisi lustro, w którym każdy ma most z lampionami, promenadę do białego dnia. A na powietrznych swych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według kolorów włosów sukien i według wzrostu, pod papugami, nawet wtedy, gdy muzyki brak, pod papugami w kolorowe muszle gwiżdże wiatr, w kolorowe muszle gwiżdże wiatr, w kolorowe muszle gwiżdże wiatr.